Dzień dobry, dobry wieczór, a także dobry ranek, wspaniali ludzie, niezależnie od tego, w jakim zakątku świata będziecie mnie oglądać, a także o jakiej porze dnia i nocy. Witam Was na codziennej porcji najświeższych informacji ze świata krypto. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, muszę tylko zaznaczyć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmiku, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Dobra, a teraz już przechodzimy do szczegółów. Cena bitcoina wynosi dwadzieścia cztery tysiące siedemset czternaście dolarów i czterdzieści osiem centów po wzroście o trzy przecinek trzynaście procent w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, a jeżeli chodzi o ostatnie siedem dni, no to jest wzrost o sześć przecinek pięćdziesiąt trzy procent. Natomiast cena Ethera wynosi tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery dolary i pięćdziesiąt dwa centy po wzroście o pięć przecinek trzydzieści pięć procent w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, a jeżeli chodzi o ostatnie siedem dni, no to jest wzrost o piętnaście przecinek siedemdziesiąt pięć procent. No i tutaj widziałem, że, ym, cena Ethera dobiła do prawie do dwóch tysięcy, do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Em, także zobaczymy, jak to się będzie dalej rozwijało. Tu Etherze jeszcze powiem trochę w dalszej części tutaj tego nagrania. Natomiast zobaczymy sobie na teraz obecnie na wykres Bitcoina. E, tutaj, tak jak Wam też wczoraj pokazywałem, e, Bitcoin dotarł do tej, e, strefy tutaj, e, oporu. Tutaj przebił ją, e, później był spadek, no i teraz znowu wszedł w tą strefę oporu. No i zobaczymy, jak tu się zachowa. E, jeżeli oczywiście wybije tą strefę oporu, no to tutaj będzie miał, e, poważny opór tutaj na poziomie dwadzieścia, czekajcie, bo mi tu uciekło, o, e, dwadzieścia sześć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt sześć, tak mniej więcej. No i tutaj widzimy, że, e, w kolejnych dniach, jeżeli chodzi o wzrost, e, no to tutaj też, e, będzie ta długoterminowa trendu, m, znaczy linia trendu spadkowego. No i dla mnie wybicie, dla mnie osobiście tutaj wybicie ponad tą, e, długoterminową linię trendu spadkowego będzie, e, tutaj wieszczyło zmianę trendu. E, no i tutaj już wyjdziemy z tego trendu spadkowego. Natomiast jeżeli tutaj się, e, kurs odbije od tej linii trendu, no mi się, mi się wydaje, że ciężko będzie przebić tą linię trendu tak z marszu tym i tutaj ten opór właśnie, tutaj widzimy, że te linie się spotkają w dniu, powiedzmy, czekajcie, e, a kurde, mi ten wskaźnik schodzi, a no dobra, powiedzmy dwudziestego sierpnia te linie się spotkają, no i później ta linia trendu będzie schodziła w dół. Natomiast jeżeli kurs się tutaj, y, odbije, znaczy niżej, no to wiadomo, że pierwsze tutaj te wsparcie to będzie ta, e, linia tutaj dolna tego kanału wzrostowego, gdzieś na poziomie obecnie to jest dwadzieścia trzy dwieście, e, tak, no później będzie rosła, no i później wiadomo, te, e, wsparcia już są, e, coraz niżej, e, a te najniższe tutaj na poziomie tych siedemnaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt. No i zobaczymy, jak to się ten, y, ta tutaj mm, kurs zachowa. Tylko przypominam, że, Pod koniec sierpnia mają być przekazywane te bitcoiny czy kasa właśnie z Mount Goxa. No i zobaczymy, czy to nie wpłynie tutaj na spadek rynku. Tym bardziej jak wiemy, że teraz no, BlackRock otworzył ten fundusz powierniczy dla instytucji. No a jak wiemy, instytucje mogą chcieć wykorzystać takie okazje, żeby nabyć właśnie tutaj bitcoina taniej. Także sam jestem ciekaw, jak tutaj kurs będzie się bitcoina zachowywał, jeżeli chodzi o końcówkę sierpnia, no i powiedzmy ten połowę, pierwszą połowę września. Także bardzo ciekawe tutaj czasy są przed nami. Dobra, a teraz idziemy dalej. Widzimy, że czekajcie, bo tu miałem, aha, dobra, no, zamieniły mi się te pola, bo miałem mówić najpierw o indeksie Fear and Greed, no ale dobra, jesteśmy na kryptobomblach, no i widzimy praktycznie, że, czekajcie, dzisiaj to, nie, znalazł się jakiś rodzynek, znalazły się rodzynki spadkowe, no ale praktycznie wszystko mamy na zielono, no i prym wiedzie tutaj cel ze wzrostem o ponad czterdzieści sześć procent, później mamy O K B plus szesnaście procent i L D O ponad, ponad piętnaście procent, no a tak mamy tutaj wzrosty powiedzmy od trzech do dziesięciu procent w większości tych tokenów, no i mamy tutaj, widzę, czekajcie, czy dobrze widzę, dwa rodzynki spadkowe, to jest H T minus dwa przecinek sześć procent, no i X E M minus jeden przecinek siedem procent. Jeżeli chodzi o tutaj indeks Fear and Greed, no to wynosi on czterdzieści sześć punktów, no i wzrósł od wczoraj o cztery punkty, także tutaj jesteśmy blisko dotarcia do poziomu pięćdziesięciu punktów. Dobra, a teraz przechodzimy sobie już do informacji. No i dzisiaj też jest trochę ciekawych informacji. Tutaj widzimy, że Leon Li, współzałożyciel globalnej giełdy kryptowalutowej Huobi, podobno chce sprzedać pakiet większościowy za trzy miliardy dolarów. No i tutaj widzimy, że yy, podobno założyciel Trona Justin Sun oraz tutaj giełda kryptowalutowa F T X są zainteresowani, aby przejąć kontrolę nad tą giełdą. No i tutaj przyczyną jakby sprzedaży podaną przez tego właśnie współzałożyciela jest jego no, problemy ze, problemy ze zdrowiem. Kolejna informacja jest taka, że Binance odzyskuje około czterysta pięćdziesiąt tysięcy dolarów ze skradzionych z Curve Finance pięćset siedemdziesiąt tysięcy dolarów, czyli widzimy, że osiemdziesiąt trzy procent skradzionych pieniędzy tutaj z tego właśnie Curve Finance zostało zamrożonych i odzyskanych przez Binance. C Z stwierdził, że czterysta pięćdziesiąt tysięcy dolarów zostało zamrożonych, gdy haker przekazał środki na giełdę. No i tymczasem platforma również podobno pracuje nad zwróceniem funduszy ofiarom, a także tutaj widzimy niżej, że do tej pory tutaj dwa miliardy dolarów zostały skradzione w trzynastu hakach na cross-chainowych bridge'ach, także widzimy, że tutaj no, te bridge cross-chainowe, gdzie można przesyłać krypto pomiędzy różnymi blockchainami, no tutaj jakby są najbardziej narażone właśnie na te haki, przynajmniej jak do tej pory.
Holenderska policja aresztowała dwudziestodziewięcioletniego podejrzanego dewelopera Tornado Cash. No i podejrzany przestępca rzekomo sponsorował nielegalne przepływy finansowe, pranie pieniędzy i mieszanie kryptowalut za pośrednictwem zdecentralizowanej usługi mieszania Ethereum Tornado Cash. No i spodziewane są kolejne aresztowania, czyli jak to mówią tutaj em, organy ścigania, sprawa jest rozwojowa. Kolejna informacja jest taka, że Ethereum prawie osiąga dwa tysiące dolarów po ustaleniu daty demerge. To, o czym właśnie już mówiłem Wam wcześniej, ale tak jak Wam powiem, wiele osób tutaj się spodziewa, że w momencie tego wydarzenia, czy też już po samym wydarzeniu, właśnie po przejściu, e, znaczy po, po, po tej dacie właśnie demerge, gdzie zostanie zrobione te przejście z Proof of Work na Proof of Stake, nastąpi spadek ceny Ethereum zgodnie z zasadą kupuj plotki, sprzedawaj fakty. No i czy tak będzie, zobaczymy. Jeżeli ktoś tak uważa, no to oczywiście może też pod to zagrać, jeżeli uważa, że tak właśnie będzie. Kolejna informacja jest taka, że trzy R, platforma oparta na blockchainie, zapewniająca łatwy dostęp do szybkiego, szerokopasmowego internetu, usług cyfrowych, zarządzania tożsamością, płatności i budowania linii kredytowych dla słabo obsługiwanych regionów, ogłosiła oficjalną premierę swojego tokena dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Kurczę, powiem Wam, że nawet nie wiedziałem, że coś takiego istnieje jak platforma trzy R, no ale wiadomo, że to tych wszystkich projektów człowiek <laughs> nie ogarnie, także ciekawe, trzeba będzie zobaczyć, co to w ogóle jest. Dobra, idziemy dalej, no i widzimy, że Binance inwestuje w Anchor, no i token rośnie o pięćdziesiąt procent. No i tutaj widzimy właśnie, jak ta cena wystrzeliła. Tu widzimy, że z zero przecinek zero trzydzieści pięć na zero przecinek zero pięćdziesiąt pięć, no a teraz się utrzymuje w okolicach zero przecinek zero pięć. No i tutaj widzimy, że też sieć Anchor uruchomiła staking, dzięki któremu użytkownicy mogą uruchamiać lub, lub wspierać pełne węzły na blockchainach poprzez właśnie sieć Anchor, no i na nich zarabiać. Idziemy sobie dalej, no i widzimy, że O N Z niepokoi się kryptowalutami. Proszę Państwa, O N Z się niepokoi, bo jak tutaj podają, globalne wykorzystanie kryptowalut wzrosło wykładniczo podczas pandemii. No a takie prywatne waluty cyfrowe są szczególnie rozpowszechnione w krajach rozwijających się, co stwarza znaczne ryzyko i koszty dla narodowej suwerenności monetarnej, przestrzeni politycznej i stabilności makroekonomicznej. No i jeśli pozostawione bez kontroli kryptowaluty mogą stać się powszechnym środkiem płatniczym, a nawet nieoficjalnie zastąpić waluty krajowe, proces zwany kryptoizacją, co może zagrozić suwerenności monetarnej państw. No zobaczcie, no, e, najpierw tutaj Banki i w ogóle nie dopuszczają społeczności takich właśnie krajów tutaj biedniejszych z Ameryki na przykład Południowej i z Afryki do właśnie tutaj systemu finansowego, tak, co powoduje właśnie tam dużą biedę. No i teraz martwią się, że jak te, jak te właśnie tutaj kraje przechodzą na kryptowaluty, no to może zagrozić suwerenności monetarnej państw, no bo oczywiście O N Z boi się utraty wpływu na właśnie takie kraje, tak? Także tak samo zresztą jak ten Międzynarodowy Fundusz Walutowy. Kolejna informacja jest taka, że OpenSea pozwala na odsprzedaż skradzionych N F T-ków. No i tutaj OpenSea wymyśliła sposób na walkę z kradzionymi N F T-kami. No i będzie tutaj pozwalała na sprzedaż tokenów, jeśli ta osoba dana nie powiadomi organów ścigania w ciągu siedmiu dni. No i OpenSea twierdzi, że takie zmiany pozwolą zwalczyć fałszywe skargi dotyczące skradzionych N F T-ków. Także widzimy, że tutaj nie tylko były takie skargi, że faktycznie ktoś skradł N F T-ki, tylko były również takie fałszywe, tak? Takie skargi. Także no tutaj ciekawe podejście właśnie tutaj OpenSea. Aha, czekajcie, bo tu jeszcze widzę, że coś tutaj jest, że aha, OpenSea była wcześniej wielokrotnie oskarżana o brak działań wobec oszustów. Na przykład przeciwko serwisowi złożono trzy pozwy dotyczące kradzieży niewymienialnych tokenów z kolekcji Bored Ape Yacht Club. No i Timmy McKimmy i Michael Wallis twierdzą, że utracili tokeny w wyniku włamania z powodu luki w kodzie OpenSea, a trzeci powód, Robert Armio, twierdzi, że stracił N F T-ki w wyniku inżynierii społecznej, której OpenSea nie mogła zapobiec. No, nie wiem do końca, o co tam chodzi, ale w każdym razie takie są informacje. Kolejna tutaj informacja, widzimy, że Robinhood zmierzy się z pozwem zbiorowym w sprawie zatrzymania handlu na giełdzie memów. No i tu widzimy, że sędzia sądu, Sądu Okręgowego U S A Cecilia Altonaga z sądu w Miami orzekła, że platforma handlowa Robinhood musi przejść przez proces sądowy związany tutaj z kilkoma akcjami z rajdu MemeStock w zeszłym roku. No i tutaj widzimy, że sprawa ta odnosi się do decyzji Robinhooda o wstrzymaniu handlu niektórymi akcjami w zeszłym roku. Dodatkowo Robinhood zmniejszył liczbę pracowników, a jego jednostka kryptowalutowa została ukarana grzywną w wysokości trzydziestu milionów dolarów. Według analizy on-chain Puell Multiple potwierdza, że Bitcoin osiągnął makro dołek. No i tutaj widzimy, że Puel czy Piul, czy Piul, może Puell Multiple wybił się z obszaru wyprzedania. No i tutaj widzimy, że tutaj właśnie w analizie on-chain z zeszłego miesiąca BeInCrypto zwróciło uwagę, że wskaźnik osiągnął poziom wyprzedania, który historycznie odpowiadał makrodołkom rynków niedźwiedzia. No tutaj widzimy te zielone koła. Obszar ten zawiera się w zielonym zakresie od zero przecinek trzy do zero przecinek pięć. No i tu widzimy te zielone kółka, które były też poprzednio. No i oczywiście teraz tutaj mamy również wybicie z tego zielonego kółka, co tutaj wskazuje, że właśnie już ten makrodołek Bitcoina jest za nami. Mark Yusko natomiast uważa, że Bitcoin eksploduje za niecały rok. No i również uważa, że Bitcoin jest tak dobry jak złoto. Czekajcie, gdzieś tutaj sobie zaznaczyłem, a jest. No i on tutaj mówi, że kryptowalutowa zima się skończyła, a Bitcoin gotowy jest do ponownej hossy w przeciągu pół roku. No i on mówi, że myśli, że nadeszła wiosna kryptowalut. Nadal jednak jesteśmy daleko od kryptowalutowego lata, kiedy otrzymamy kolejny paraboliczny ruch w górę, ale to nastąpi prawdopodobnie za sześć do dziewięciu miesięcy, tak stwierdził właśnie Yusko. No i on jeszcze powiedział, że Bitcoin to doskonały sposób przechowywania wartości, to w zasadzie cyfrowe złoto. Złoto to jedyny pieniądz w historii świata, no a Bitcoin jest tak dobry jak złoto, a nawet jest tutaj lepszy, ponieważ jest równie rzadki, ale jest bardziej podzielny i bardziej przenośny. Tutaj widzimy, że rosną akcje firm tutaj wydobywających bitcoina oraz innych kryptowalut. No i tutaj widzimy, że wraz tutaj ze wzrostem właśnie cen kryptowalut rosną również ceny firm tutaj tych wydobywczych. No i w ciągu ostatniego miesiąca, gdy cena bitcoina wzrosła o dwadzieścia sześć procent z najniższego poziomu, chociaż oni to jakiś wyższy poziom dali, no bo wiemy, że było tam siedemnaście siedemset, siedemnaście sześćset, do obecnej ceny tutaj dwadzieścia trzy dziewięćset, ale firmy wydobywające kryptowaluty odnotowały wzrost cen akcji do stu dwudziestu procent w tym samym okresie, w którym inwestorzy starali się zdobyć ekspozycję na rynek kryptowalut. No i tutaj liderem w zestawieniu była Marathon Digital Holdings, czyli Mara, ze wzrostem cenowym o ponad sto dwadzieścia cztery procent, a następnie Core, kurczę, zapomniałem jak to się wymawia. W każdym razie tutaj indeks C O R S ze wzrostem o ponad sto dziesięć procent, ponad dziewięćdziesiąt osiem procent wzrosła tutaj firma z tym tickerem H U T oraz Ponad dziewięćdziesiąt sześć procent tutaj wzrosła cena Riot Blockchain, tak, tutaj ticker Riot. Dobra, idziemy dalej. Widzimy, że cena Ethereum wzrosła o siedemdziesiąt procent w ciągu trzydziestu dni. No i to jakby jest spowodowane właśnie tym przejściem na ten demerge. I tutaj mm, <laughs> Vitalik no, <laughs> ciekawe rzeczy mówi. No i tutaj mówi, że wie, że inflacja wynosi osiem i pół procent, ceny gazu idą w górę, ale tutaj ceny gazu spadają, czyli chodzi właśnie o, o Ethereum, że ceny gazu spadają. No i tutaj powiedział, że niskie opłaty transakcyjne to jedyna rzecz, która może sprawić, że blockchainy będą dostępne dla każdego. No i tutaj właśnie jeżeli chodzi o dochody, no to widzimy, że średni dzienny dochód w Kanadzie wycho-, wynosi około sto trzynaście dolarów, w Polsce taki średni dzienny dochód to czterdzieści dwa dolary, natomiast w Mongolii szesnaście dolarów, a w Zambii cztery dolary. No i są to bardzo różnice. No a tutaj widzi, że, znaczy powiedział, że średnie opłaty transakcyjne w Ethereum w ciągu ostatnich kilku lat wahały się od jednego do dwudziestu dolarów. No i tutaj Vitalik ostrzegł również, że jeśli rozpocznie się nowy cykl hossy, no to koszty transakcyjne będą znacznie wyższe. No i tutaj właśnie powiedział, że jeśli zobaczymy, że jeden, znaczy, jeśli zobaczymy jeden z tych cykli byka pojawi się w najbliższym czasie, no to opłaty znów zwariują. Także tutaj przejście na ten proof of stake wcale nie zm-, nie zmniejszy tych opłat, tak? No i tutaj, tak jak powiedział, że opłata za gaz w wysokości pięciu dolarów w Ethereum jest dla niektórych krajów o wiele za wysoka. No tak, no bo widzimy, że tutaj jeżeli chodzi na przykład o Zambię, to to by było ponad jeden dzień pracy, tak, żeby dokonać takiej transakcji. Natomiast jeżeli chodzi o Mongolię, no to by było powiedzmy tam jedna trzecia tego, co zarabiają w ciągu dnia. Dobra, ostatnią informacją, którą tutaj przygotowałem dla Was na dzisiaj, jest taka, że liczba użytkowników Binance rośnie z powodu inflacji, tak mówi szef firmy na Amerykę Łacińską. No i mieszkańcy Argentyny, Brazylii i Meksyku stanowią większość nowych klientów Binance ze względu na poziom inflacji w tych krajach. Właśnie tak twierdzi tutaj szef właśnie tego Binance'a na Amerykę Łacińską. Także dziękuję bardzo za oglądnięcie, wysłuchanie tego materiału. No i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, cześć!